Witam serdecznie w kolejnej części Micro Machines i zagramy sobie single playera. Ostatnio neta mi pada, więc ta neta to ona mnie tak traktuje, tak właśnie, kurczę, chyba chce mnie rzucić ta neta. I kolejna laska, która... A nie, żartuję, żartuję. Net mi pada i kurczę, pogram sobie offline, nie? Tutaj już jakimś cudem mi się udało przejść, które to było? To był Race Cup. Bardzo trudny był Drill Kirel i Peking Peril, bo to zbugowane mapy są. Ale w końcu je przeszedłem i odblokowała mi się Battle League i no, można sobie pograć w czterech. I jest to tak jakby gra z drugim graczem, tak jakby na dwóch, ale to jest single player i właśnie nawet specjalnie pojadę to, co zaliczyłem. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dajemy czadu i to, kurczę, to jest trudna trasa. Pewnie przez moje gadanie nie pójdzie mi za dobrze. Wyrzucę im klocki, jedziemy dalej. I już on nawet mi idzie, trochę się wyrobiłem w tej grze już. Chociaż ten mnie tam goni, kurczę, zaraz mu go pokopię, kurczę, jeśli mnie tylko dogoni. Nie dam się, nie dam się, zesram się. Dobra, jest. Już go wyprzedziłem. Nawet nie trzeba było brać tego zakrętu, już zwyciężyłem te dwa punkty i jedziemy dalej. Czy spadnę, czy przejadę, ten tutaj bierze dwa razy i pojedzie szybciej, cholera. Ale... No nie, młotka ja nie chcę. O kurde, co ja zrobiłem? Wyrzucając młotek zawaliłem i stracę punkt prawdopodobnie. Tak, straciłem punkt. To jest właśnie koncentracja. No i ostatnio w styczniu mnie napadł dobry humorek, więc może jakieś gameplaye będą. O, ale dostał prądem. Dobra, wziąłem 2 razy 2 i przyspieszyłem dwa punkty kolejne. A w styczniu mnie napadł dobry humorek, bo o, grudzień to, jak to grudzień, taki depresyjny był trochę. I ciężko było. Ktoś mi się tu dobija do pokoju, ja się zamknąłem. <laughs> Dobra, nie dekoncentrować mnie trzaskaniem drzwi. Ale mi młotem przywalił. Dobra. No, nie potrzebuję tego młotka. Leczenie by mi się przydało teraz. Nie chcę tego młotka. Dobra. Zdobyłem dwa punkty, jeszcze już mam koronę.
Kurde, nie, ja wziąłem to rażenie, teraz on będzie kopał wszystkich. Dobra, jedziemy. Leczenie sobie wykorzystam, bo ja nie chcę leczenia na cały czas, bo tutaj niektóre bonusy fajne mogą być. O, masakra, ale dostałem. Nie chcę młotka. No i straciłem jeden punkt, ale to jeszcze jest szansa wygrać. Tak. I ciśniemy, ciśniemy. Jeszcze oni mnie tutaj dogonią, bo tak lecę. I kopnę. Dobra. Jest, mam punkt. Wygrałem to i oczywiście tutaj nic nie zdobywam, bo to jest już zaliczone. A tutaj już jest gorzej, bo to jest trudniejsze. Tutaj trzeba odpowiednio skręcić w jednym miejscu. Ja tu jadę zawsze trochę dłużej i biorę sobie pocisk. Tu trzeba... O! Nie, no te rakiety to trochę zmarnowałem. Tu trzeba skręcić odpowiednio. I to dobrze biorę ten zakręt. Tego koma tutaj kopnąłem. Jadę i punkt. Jest super. Co do World of Tanks, to wiecie co, nie chce mi się grać nawet, kurde. Jak ja te czołgi widzę, to widzę czołg, którym nie chce mi się jechać. Nawet jeśli to jest to luf wypakowany, kurczę, z złogą na 4 maksy w ogóle i... No chyba już nie będę grał w World of Tanks, załadowuję Kamilowi konto oczywiście z łotkiem, no ale on sobie tam gra i ja... O, masakra, zapomniałem o tym zakręcie. No ja sobie będę grał oczywiście w inne gry. Tutaj postanowiłem przejść Micro Machines na 100% i idzie mi nawet. Nawet fajnie. No i jak widać przechodzenie. Nawet te trudne elementy, gdzie na zbugowanych mapach trzeba jeździć, czyli na młocie pneumatycznym, na kurach i jeszcze... No, kolejka to jest mało zbugowana i spadłem. Kolejka jest mało zbugowana, bo tam akurat dym jest zbugowany, który nie przeszkadza. Ale inne... No, już ktoś powiedział mi tutaj w komentarzach, że to jest NFS dla ubogich i to jest prawda, bo to jest NFS... <laughs> To znaczy, to nie jest NFS, to jest Micro Machines, który kosztuje 20 zł, tylko że w Polsce nie do kupienia. Jejku, zagadałem się. W Polsce jest nie do kupienia Micro Machines i musiałem kupić na eBayu, ale mnie ładuje, koło stracę, straciłem koło, ale wygrałem. W Polsce jest nie do kupienia i ja kupiłem na eBayu, eBay, oryginalną płytkę mam oczywiście, ale mnie to kosztowało 40 zł, bo eBay strasznie drogo wychodzi PayPalem. I to jest zbugowana mapa, cholewcia. Driller Killer. I strasznie ciężko się nią jedzie.
Ale może dam radę, może dam radę. Właśnie źle w zakręt wszedłem tutaj i tutaj... Właśnie takie zbugowane dziadostwo! I tu trzeba zwolnić zaraz gdzieś. Kurde, wyleczę się, wyleczę się. O, tu trzeba zwolnić i jechać chwilę wolno. I tu dobrze wszedłem. Właśnie to, bo miałem największy problem przejść i zdobyłem 2 punkty. Ha, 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 ha. No. I chyba tą ligę przejdę na filmiku. Bo to się... Wyleczę się, po co mi takie kurcze leczenie jak ja... O! Karabinek maszynowy. O, już jestem przed nimi. Dobra. Łatwo się to gra. Najgorzej się gra właśnie te wyścigi, gdzie trzeba jechać i naprawdę być pierwszym. O! Źle zrobiłem. Nie zwolniłem przed tym zakrętem. No dobra, ale tylko jeden punkt straciłem, na razie mam przewagę. Te battle, one są fajniejsze, bo właśnie zdobywa się punkt, zdobywa się punkt. Można czasami przegrać, tu zaraz będzie ten do dupy zakręt, ale ja mniej więcej wiem, gdzie on jest. Jeszcze będzie. O, tutaj. I tu trzeba zwolnić i tak sobie jadę. Zwolniłem, ale to wypadłem, cholera! No nie, wypadłem jednak. Za mało skręciłem, ten wziął karabin maszynowy, będzie pruł, jak tylko ktoś wyprzedzi. Ale no nie, znowu gdzieś do tyłu mnie wysadziło. A teraz jak już on pojechał do przodu, to wygrał. Jeszcze 3 punkty do zwycięstwa, no. Trudna trasa, trudna. Ale ja ją ogarnąłem już trochę. Ale to już się powtarzam. Za mało zwolniłem i... Kurde! Nie może ten komputer wygrać. Komputer to noob, kurczę. Tylko żebym ja jeszcze miał czym do niego strzelać. Młotkiem. A, ja mam leczenie. To muszę zużyć. Teraz... Gdzie to ten skręt? Tutaj. O, jest. Opanowałem, ale on jedzie przede mną. Po co on strzela? O, młotkiem! Młotkiem go! Młotkiem se zużyję, dobra. Jeszcze pół punktu, to znaczy 2 punkty, ale to właściwie jak pół punktu do zwycięstwa. Karabin maszynowy mam i dajemy tego zielonego. No, ciśnij. O kurde, znowu. Ty, wygrałem.
Właśnie to jest idea Micro Machines, że się wypadnie czasami i się wygra. To samo było w Micro Machines 1, Micro Machines 2 i 3 nie grałem niestety. No i dostałem tutaj odznakę jakąś V4 oczywiście. Takie dziadostwo trochę się nie postarali, że taka nagroda V4 się dostaje. No i V4, bo wersja czwarta Micro Machines. I jeszcze tutaj pojedziemy, to jest moje chyba ulubione, bo to są kanały. Tak, to są kanały. Mam nadzieję, że mi pójdzie na kanałach, bo tutaj łatwo wypaść na tym trybie. Dobra, nie będziemy patrzeć. Krótki, krótki filmik będzie, nie? I właśnie to jest trudne, bo tutaj ciężko opanować właśnie jak ta kamera dąży. Dużo łatwiej mi szło, jak grałem sam. Ale dobra. Widzę swoje auto, widzę. Ja tu mam lepsze auto wybrane. No właśnie, o i wypadłem. Dobra, to będzie fail. Faila zaliczę, naprawdę. I to będzie chyba koniec filmiku. I tak przejechałem 3 dobrze. O, masakra! Komputer żółty i wygrał. Albo spróbuję jeszcze raz. Ale czekaj, odblokowałem... I tak boxet odblokowałem. Może czekaj, ja sobie to auto tutaj zmienię. Custom, tak? No dobrze, jak custom, to zobaczmy, co ja tutaj w custom mam. Custom przez K. Po kolei, bo nie zobaczę. Veteran Rally Classic Salon City. Ta, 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 ta. O, jest custom. Nie, no mam tylko to auto. Szkoda, że nie mam rare. Bo rare to są lepsze właśnie. Nie mam rare odblokowane. To już wybrałem. Dobra, to już mam to auto wybrane. No to spróbujemy jeszcze raz. Jak mi nie pójdzie, to trudno. I ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Muszę być pierwszy, muszę być pierwszy, muszę być pierwszy. A już nie jestem. Już kurde po kanałach jeżdżę. Bo mnie ten komputer tutaj pociska. Dobra. No i już mnie wyprzedził, no. Ale czekaj, no. Jeszcze jakieś bronie są, muszę mu jakąś... O, serduszka. A są serduszka mi niepotrzebne. Dobra, wygrałem punkt. Bo to właśnie jest tak, że jak się długo jedzie, to komputer później zamula i przestaje dodawać gazu. Nie wiem czemu.
Tutaj mogę przywalić, ale nie przywaliłem. Elektroszok wziął jakiś, ale dobra. Ja jestem pierwszy i będę pierwszy, czy nie będę pierwszy? O, spadłem. No właśnie to jest to, że jak się jest pierwszym, to czasami trudno. I się spada. Dobra. Ciśniemy po kanale, po brzegu kanału trzeba jechać. Bartek, mój bratanek, on tu lubi wyjeżdżać. Wyskakiwać bardziej. Dobra. O, komputer spadł, bardzo sympatycznie to było. Jeszcze mam 3 punkty do zwycięstwa, czyli jakbym 2 razy wygrał, to mam zwycięstwo. Nie chcę młotka! To jest dziadostwo. Dobra, ja już wygrałem w takim razie. Tamten walnął w ten kółko czy coś. Dobra, już mam prawie zwycięstwo. Wziąłem to, nie wziąłem tego, bo pomyliły mi się auta. Ten wziął, ale to jak kopię 4 na raz, to w sumie nic nie robi. I spadłem, straciłem 2 punkty. Nie, jeden, dobrze. Jeszcze nie jest źle, bo 1 punkt straciłem tylko. Jeszcze mam szansę to wygrać. I pocisnąć, tylko kurde jechałem po rampie i... Ja pierniczę, 2 punkty straciłem. No to jeszcze trochę pogram. Ja, ale jechałem po bandzie, no znowu, kurde, tylko tym razem 1 punkt stracę. Albo nie, nawet nie straciłem punktu. Bo byłem drugi, to się nie traci punktu. Czy nawet nie, jak drugi to... A, sam nie wiem, bo wypadłem. Za bardzo dużo gadam, kurde, no nie, no, ale znowu nie straciłem punktu. Teraz... A, kopnę ich. I ciśniemy. Nie widzę, co jest przede mną, ale wygrałem, dobra. I jeszcze tylko 2 punkty. Mam szok. A tego kopnę. O, gdzie ja pojechałem? Górą. Właśnie wyjechałem tak jak Bartuś. Mój bratanek. Straciłem, muszę 2 razy wygrać teraz znowu. Dobra, zwycięstwo. No i teraz, kurczę, to jeden punkcik taki głupi, a czasami można jeszcze przegrać. Ale dobra, już ogarniam tą grę. O, tego wyrzuciłem, bardzo sympatyczne to było. I teraz ja ci pozwolę ci się dogonić. Ja, stracił koło bardzo dobrze. Tylko on mnie rakietą trafił, kurde. Co za menda. Ale się wyleczyłem. No i to tak, przeszedłem mistrzostwa łatwego poziomu, tak? To jest łatwy poziom.
Winner, tutaj już zaliczyłem. Oczywiście continue, Battle League, Checkpoint Cup, Race Cup, Battle Cup już przeszedłem, czyli wszystko łatwe już zaliczyłem. I oczywiście muszę teraz zaczynać w Rocky Division. A tutaj na razie tylko Muzeum Madness, muzeum przeszedłem. Rzeczywiście, Beach, plażę jeszcze przeszedłem. Nawet nie pamiętam, że Rocky grałem, nie? I tutaj już nie pamiętam, co to była za plansza. A, niech będzie, kurde. Może zaliczę, może nie. To jest Battle Cup, coś muli, kurczę. Aha, czyli to jest z tymi suszarkami. Z tymi to jest przesrane strasznie. To się jedzie takim do dupy, kurde, autobusem jeszcze. Bez przesady. Ale ja mam autobus. No. Dobra. Ale może teraz jak już lepiej umiem grać... O, właśnie nie umiem. Tej planszy ja nie ogarniam i wpadam zawsze w te golidło. Dobra, ja serca sobie wezmę, a co mi to dało? Teraz... Na szczęście to nie za bardzo zatrzymuje. No właśnie nie wiem, co z tym autobusem, kurde, no niby, kurde, to jest pojazd do tej klasy, a inni mają lepsze auta. Inni mają lepsze auta. A ja mam jakiś, kurde, badziewiasty autobus i to mnie wkurza. Jak już powiedziałem, necik mi tutaj siada, więc dzisiaj tego filmu chyba nie wyślę. Dzisiaj jest 4 styczeń 2013 nowego roku epoki <laughs> współczesnej. <laughs> No właśnie, tak. No i tyle by było. Dziękuję za oglądanie. A, jeszcze nie przegrałem, bo jeszcze nie wygrali, kurde, ja myślałem, że już przegrałem. Jeszcze nie przegrałem, czyli jeszcze grałem, tak? Bo jeszcze nie było zwycięzcy. Pomyliło mi się, że jak już będę miał 0 punktów, to już przegrałem. Ale dobra, wygrał komputer zielony. Nie. No. I tak właśnie tutaj Rocky Division muszę pocisnąć. Na pewno nie będę robił tego na filmiku, ale będę musiał przeboleć to. Fall is fun. Na pewno... O, tu jest team! To będzie fajne. Race Cup, tego bardzo nie lubię. To jest właśnie, że trzeba wygrać, naprawdę trzeba wygrać. Czyli jechać tak pierwszym, nie wygrywa się punktów. A Checkpoint Cupa jeszcze nie odblokowałem i Race League najciekawsze jeszcze nie odblokowane, więc jeszcze dużo przede mną. I wyszedłem, tak? <gasps> Wszedłem! Kurde. A, pomyłka. Quit.
Nie ten przycisk nacisnąłem. Dobra. Mam na razie odblokowanych 130 samochodów z 750 możliwych. Dużo samochodów się odblokuje, jak się gra w dwójkę z kimś. No niestety nie mam z kim grać obecnie, a online to mogę wam pokazać już na koniec filmu. A, nie w tą stronę naciskam. Multiplayer, gra już jest tak stara, że jak się... Nie ten multiplayer online. Jak się wejdzie w multiplayer i online, to ta gra już jest tak stara, że oni przestali wspierać grę online i się wejdzie, proszę Państwa, i network nie może się połączyć z serwerem Gateway Micromachines 4 LGS EU Demon Warnet i tak właśnie się zawiesza gra, bo wchodzi się network error, później pojawia się disconnecting for network i już po prostu nic nie można zrobić. I w taki sposób skończę kręcić filmik, bo tutaj jestem zawieszony w tej chwili. No. Subskrybujcie, komentujcie i aha, co do jeszcze, jak ktoś jeszcze wytrzymał na koniec filmu, to mam w planach właśnie nakręcić następnego vloga. Vlog będzie, mam w planach, tylko chyba muszę się jeszcze uczesać, nie? No, bo mam takie kudły, <laughs> że masakra. A tak w ogóle to jutro mam zamiar nakręcić powtóreczkę z World of Tanks. Oczywiście będzie jeszcze powtóreczka. A, nie wiem, czy ten film dzisiaj wyślę. Ten co teraz, więc może będą dwa jutro, albo może powtóreczkę wyślę jutro, a ten filmik później. No to trzymajcie się i no tyle.